Legendary. Where are you?
Witam, ja jestem MethaLion. Dzisiejszym odcinkiem rozpoczynam cykl filmików o grach, czyli jak zapytacie, co będę robił, to powiem wam, że będę grał w grę. Zaczynam od gry Rise of Heroes. Zainstalowałem ją jakiś miesiąc temu, kiedy było około 100 tysięcy pobrań. Dzisiaj jest grubo ponad milion. Gra zaczyna być chyba popularna. Twórcy gry ciągle wprowadzają nowe wątki i wygląda obiecująco. Pod filmikiem umieściłem Wam link do gry, dzięki któremu zaraz na początku grania dostaniecie aż 2,5 tysiąca klejnotów. Ja jestem obecnie na poziomie 66 i po zalogowaniu do gry, jak widzicie, pierwsze co robię, to zbieram wszystko co za darmo. Z poczty, z banku, z różnego rodzaju darów. Następnie wykonuję różnego rodzaju zadania związane z grą, tak aby otworzyć skrzynię. Z tego wypadają klejnoty, monety, dobra broń i zwoje bohaterów. Bo tak naprawdę w tej grze chodzi o to, aby udoskonalić bohaterów i mieć jak najlepszą drużynę. Wszystkim będziecie pamiętać, bo przypomną o tym czerwone wykrzykniki. W kolejnych odcinkach pokażę, jak ulepszyć postacie, realizować różne misje, jak grać wspólnie z innymi graczami i wiele, wiele innych. Odbieram między innymi nagrody bezczynności, bo tutaj świetne są łupy. I o! Wbiłem od razu 70 level, a zapewne gdybym poczekał kilka dni więcej, no to bym wbił pewnie 71 lub 72 level. A teraz pójdziemy sobie do gildy, czyli sojuszu lub klanu, jak zwał, tak zwał, w którym może grać 50 graczy i gdzie wspólnie tłuczemy potwory, bo o to chodzi w tej grze. Im więcej obrażeń im zadamy, tym lepszą skrzynię nagród dostaniemy. Mamy 3 ataki dziennie na te potwory. Każdy bohater ma różne bufy, wskrzeszenia, obrony, osłabienia, uleczenia i różne inne umiejętności, które się odblokowywuje w zależności od poziomu. Tutaj jak widać postaci atakują potwora, mają umiejętności między innymi ten magik kamieniami atakuje, tamta postać atakuje jakimiś innymi uleczeniami. A taki sojusz możemy stworzyć sami za jedyne 1000 kryształów. Czy to dużo, czy mało, to można podyskutować.
Również też warto odwiedzić rynek, aby kupić okazyjne, niezbędne przedmioty. Przede wszystkim klejnoty, umiejętności, bo ich zawsze brakuje, kiedy ulepszamy bohaterów. Warto również zobaczyć wszystkie sklepy na tym rynku. Ja tutaj właśnie kupiłem klejnoty, te kryształy bohaterów, które służą do ulepszania na coraz wyższe levely. Kolejne sobie kupię, bo ich zawsze brakuje. A im wyższy level, tym więcej ich potrzeba. Tutaj sobie zobaczę te legendarne maski. W tym przypadku 5, bo jak będziemy ich mieć zapewne 25 albo 50, to można legendarnego bohatera wydropić. Tutaj sobie zobaczę ten interesujący legendarny miecz, który ma dużą siłę, ale też nie jest tani. Sprawdziłem tam, do jakiego bohatera pasuje. Tak. I generalna zasada, zaglądamy wszędzie, odbieramy wszystko, w tym skrzynki za zadania i misje codzienne, tygodniowe. Następnie jeszcze odbieram te zadania, otwieram skrzynkę. Tygodniowe misje też warto odwiedzać, bo się resetuje co tydzień. Bohatera nie będę losować, może na inny odcinek. I sprawdzam pocztę i odbieram zawsze co za free. W poczcie są świetne nagrody. W dużej ilości klejnoty, kryształy bohaterów, jeszcze inne takie dodatkowe rzeczy. Różne maski bohaterów, żeby mieć coraz więcej, coraz lepsze konto. Kolejny punkt programu to będzie płonąca forteca. Ja już jestem na takim poziomie, że bardzo trudno wejść na wyższy poziom, no ale warto próbować. Teraz sobie odpuszczę, ale na kolejnych filmikach spróbujemy. Teraz kolejny to labirynt skarbów, który pojawia się co 48 godzin. A kolejną atrakcją będzie arena i na tym poziomie mamy 6 darmowych walk.
Wybieram teraz bohatera, który nie jest za mocny, aby mnie pokonał i nie jest za słaby, żeby dostać słabe te nagrody. Widać, jak się odpalają seryjnie bufy i widać, że wygrywamy. No i właśnie o to nam chodzi. Widać, jak przeciwnik leży i kwiczy na glebie. Okej. Dostaliśmy nawet ciekawe nagrody. Zawsze to coś. Rozegramy walkę jeszcze raz. Teraz też powinniśmy wygrać i chyba wygramy. Również odpalają się bufy. Staramy się dobierać przeciwników trochę słabszych, ale nie początkujących, aby mieć lepsze nagrody. I również na glebę padł przeciwnik. Okej. Po odwiedzinach tych wszystkich atrakcji sprawdzamy, czy mamy coś dobre do odebrania za free. Ja tutaj mam i otwieram sobie skrzynkę, są ciekawe nagrody. Zawsze to coś. Tutaj nic nie ma. Ok. I spróbujemy przejść kolejny etap na mapie. Tutaj jeszcze są zadania premium, które sobie zdobędę tutaj. To są ciekawe, bo to są premium. Teraz tu. Ok. I do bitwy. Tutaj jakaś historyjka jest, ale to tam. Oj, tutaj widzę, że będzie ciężko. Widzę, że będzie porażka, no ale możemy zmienić bohaterów, no i uda się albo za drugim razem, albo za 202 razem. Ale to... W kolejnych filmikach pokażę Wam, jak zacząć grę i odsyłam Was do linku w opisie. Pamiętajcie, instalując z niego grę na starcie dostaniecie 2,5 tysiąca kryształów, a to bardzo dużo.